Serdecznie zapraszam do nas panią Iwonę Harnik, e, która zaprezentuje dwie szkoły krakowskie prowadzone przez ten sam organ, Samodzielne Koło Terenowe numer sześćdziesiąt cztery S T O. I to będzie Społeczna Szkoła Podstawowa numer cztery imienia Juliusza Słowackiego i Trzecie Społeczne Liceum Ogólnokształcące.
Dzień dobry, Iwona Harnik. Ja występuję w roli rodzica, tego zaangażowanego rodzica w edukację swoich dzieci. Chyba mam bonus, jak mówię o dwóch szkołach, albo nadrobię to, co pani tutaj przede mną <laughs> wykorzystała, ale na pewno tak szybko nie będę umiała powiedzieć. Jestem tutaj w kilku rolach. Jako członek zarządu S T O, jako sekretarz Samodzielnego Koła Terenowego sześćdziesiąt cztery, które jest organem prowadzącym Społecznej Szkoły Podstawowej w Krakowie, jak również Trzeciego Społecznego Liceum. Mamy również przedszkole. Ale najważniejszą rolą jest to, że jestem rodzicem dwójki uczniów naszych szkół. I powiem historię o, z perspektywy rodzica. Niestety nie twórcy tych szkół, ale także osoby, która odpowiadała za nagranie i wywiad. Powiem o wyborze, o sensie, bo pierwszą decyzją to był wybór szkoły. Wybór szkoły dla dzieci, wybór dobrej edukacji. Oczywiście te funkcje przyszły później. I to była świadoma decyzja. To była świadoma decyzja, by wejść do wspólnoty, do, nie do systemu edukacji, ale do wspólnoty Społecznego Towarzystwa Oświatowego, gdzie poza dobrą edukacją jest coś więcej. Jest coś bardziej cennego. To jest ta wspólnotowość. Taką szkołę stworzyła doktor Anna Okońska-Walkowicz. Nie ma jej dzisiaj z nami z przyczyn bardzo osobistych. Miałyśmy przyjechać obie. I tu wielki ukłon dla Ani Okońskiej-Walkowicz, która jest twórczynią, pomysłodawczynią, do dzisiaj dobrą duszą dla naszych szkół. I my dzisiaj, mówię tu jako rodzice, którzy też są w zarządzie szkół krakowskich, chcemy iść dalej tą drogą, którą ona wyznaczyła. Chcemy rozwijać to dzieło Ani i wszystkich twórców szkół S T O, która pierwsza pokazała, że ta edukacja może być inna, ale ona się zaczyna od odpowiedzialności dorosłych.
Wszystko zaczęło się od marzenia. To wszystko zaczęło się od marzenia ludzi, którzy chcieli wolnej edukacji, ciekawej edukacji dla swoich dzieci. Nie godzili się na byle jakość w edukacji i głośno o tym umieli powiedzieć. I kiedy nagrywałam i teraz, kiedy słucham wywiadu, to mi nie jest to anegdota, utkwiła e, taki cytat, takie słowa, które wypowiedziała Ania, Olko, Ania Okońska-Walkowicz, że chciałam, żeby oceny z W F u były równie ważne jak oceny z matematyki. I tak jak mówię, nie jest to anegdota. To pokazuje, jak innowacyjnie, nowatorsko wówczas twórcy szkół podchodzili do edukacji. Pomyślałam sobie, kurczę, no tak, twoje ciało, twoje zdrowie, twoje emocje są równie ważne jak wiedza. To trwa do dziś w naszej szkole. Bo wiem, że jako rodzic to wiem, że dziecko, które jest w ruchu, to jest w jakimś sensie. Uczy się lepiej, rozwija się lepiej, może dać upust poprzez ruch, sport, działania swoim emocjom. Wybrałam kilka cytatów, które w tym wywiadzie, który jest oczywiście na stronie projektu, bardzo szczegółowo do odsłuchania, że szkoła była oknem na świat. To już wybrzmiało, że te języki dawały wolność, no bo jeśli chcemy zmieniać świat i rzeczywistość, to musimy się umieć komunikować. Bierzcie sprawy w swoje ręce, to również to wybrzmiało. I to też funkcjonuje do dzisiaj. Chodziło też o to, żeby rodzice, którzy przyszli i oddawali te dzieci do szkoły, również ją współtworzyli, brali za to współodpowiedzialność, uczestniczyli realnie w życiu szkoły. Dlatego w naszej szkole S T O w Krakowie każdy rodzic jest członkiem S T O, członkiem wspólnoty S T O. W zdrowym ciele w zdrowy duch. Kiedy usłyszałam to zdanie, to również pomyślałam, jak bardzo ówczesny program naszej szkoły nadaje się tu i teraz, do dwudziestego pierwszego wieku. Teraz, kiedy ostatnio mówi się o projektach, o tygodniach projektowych, o tym, żeby motywować dzieci do rozwoju, do sportu, my to robimy. Obchodzimy za chwilę kolejne dwudziestolecie różnych y, inicjatyw, które powstawały wtedy. Ludzie i relacje, nie system. To również jest ważne. Nauczyciele, uczniowie, rodzice.
Szkoła oparta na wartościach. Szkoła oparta na faktach. Szkoła oparta na historii, na zaangażowaniu wielu ludzi. I tak jak tutaj mamy te liczby, już było powiedziane przy S T O Poznań, że zaczynaliśmy od osiemdziesięciu uczniów, a dzisiaj mamy ich prawie pięćset. Pierwszy zarząd szkoły liczył trzy osoby. Byli to też rodzice, którzy mieli dzieci w szkole. Dzisiaj mamy zarząd, który liczy piętnaście osób, w tym są to absolwenci, którzy mają swoje dzieci w naszych szkołach. Były momenty przełomowe, były momenty smutne, różne, ale wiadomo, każde idee, każde wartości, każde marzenia muszą mieć ludzi. Ludzi, którzy stoją za tym, żeby je unieść, żeby je realizować, żeby je kontynuować. I tak jak my zawsze trafialiśmy, tak jak Ania Okońska-Walkowicz trafiała na dobrych ludzi, tak my teraz, mówię to z perspektywy obecnego zarządu szkoły, mamy dobrych ludzi wokół siebie, którzy chcą się angażować, nie dlatego, że muszą, tylko dlatego, że chcą. I szkoła obecnie, tak jak Ania Okońska była tym inicjatorem, teraz strażnikiem tych wartości i idei, mądrość, wolność, miłość, jest Iwo Wroński, dyrektor szkół od dwudziestu lat i Jola Dąbek, która przyszła z inicjatywą stworzenia szkoły dla edukacji wczesnoszkolnej i również jest tym dyrektorem godnym zaufania od dwudziestu ponad lat. Co przetrwało? Czym się wyróżniamy? Kim jesteśmy? Niech te filmy tutaj krótkie pokażą, jacy jesteśmy. dwa tysiące piętnasty rok i dwa tysiące dwudziesty piąty. Teatr Rodziców. Lekarze, chirurdzy, anestezjolodzy, prawnicy, zaangażowani w cały rok, żeby na koniec zerówki, na Dzień Dziecka zaprezentować dzieciom spektakl. I robią to, bo chcą, nie że muszą. I to trwa już no tyle lat. To są pierwsze spektakle z dwa tysiące piętnastego roku. Teraz poprzeczkę sami sobie podnieśliśmy e, i to są ostatnie rzeczy. Mamy mundurki, tym się wyróżniamy. Mamy klub sportowy Glosator, bo ten sport jest bardzo ważny. Mamy uprawnienia, by nadawać i rozwijać narciarstwo. Wyjeżdżamy na obozy obowiązkowe zimowe na narty. Robimy projekty edukacyjne. Tu w tym miejscu również bywamy z uczniami, gdzie rocznikowo jeździmy, zwiedzając, przepraszam, nie zwiedzając, też zwiedzając całą Polskę. Dzieciaki w grupach realizują projekty edukacyjne, prezentując je później. Most Tumski z Wrocławia zaprojektowany i pokazany z klocków Lego. To są przedstawienia dzieci pokazujące legendy różnych miast. Także kontynuujemy to dzieło, angażujemy się i wierzymy, że wspólnota to jest ta wartość, która nam daje siłę. Bo sami nie będziemy mogli tak wiele zrobić, robiąc wspólnie, to już też gdzieś ktoś wcześniej powiedział, możemy przenosić góry, możemy łamać lód, możemy zmieniać ten świat.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Znowu mam tę wątpliwość, czy cokolwiek do takiej wyczerpującej prezentacji można jeszcze dodać, ale próbujmy. Co też nam się pojawiło.
Czy będę umiała odpowiedzieć? Ważną częścią historii współczesności wielu szkół niepublicznych są wyzwania związane z warunkami lokalowymi. Jakie są Państwa doświadczenia w tym obszarze, gdzie dziś mieści się siedziba szkoły? Siedziba szkoły mieści się, ha, na początku miała być w domu, to też gdzieś wybrzmiało, że były takie, takie czasy, ale dzięki uprzejmości właśnie tym ludziom i szczęścia do ludzi mieliśmy siedzibę tam, gdzie teraz mamy w Krakowie, jednej szkoły w Domu Kultury. Obecnie jest to nasz budynek, niestety zabytkowy i ma swoją wadę, że nie możemy go wyremontować tak, jakbyśmy chcieli, ale dążymy do tego, aby tak było. Na Krowoderskiej osiem. Jest to piękny budynek zabytkowy Imki z pierwszym basenem w Polsce i z tarasem na balkonie. Także dzieci mają swój plac zabaw na poziomie plus cztery. Drugą siedzibę, również od samego początku, której nie zmienialiśmy, też dzięki wsparciu rodziców mamy na Stradomskiej dziesięć. Było ją widać tam na tym filmie. Mamy piękny widok z pokoju dyrektora na Wawel. Siedziba ma też swoje plusy i minusy. Nie jest nasza całkowicie. Współdzielimy ją z miastem, także musimy się lubić z władzami, chociaż nie zawsze jest to łatwe.
Ale tak, wyzwania związane z warunkami lokalowymi były i tutaj rodzice tworzyli, dzisiaj absolwenci nam to mówią, którzy przyprowadzają okna. Widzisz, kochanie, twój dziadek tutaj kupował okna. Widzisz, twoja babcia tutaj zagospodarowała ogródek. I to jest piękne, bo te dzieci się utożsamiają z tym miejscem.
Mhm. Ale tak sobie myślę, że takie wychowanie na placu zabaw na poziomie plus cztery to też od razu w człowieku jakoś naturalnie wytwarza taką szerszą perspektywę patrzenia na różne rzeczy, prawda?
Dziękuję.
Z dystansu.
Tego się trzymajmy.
Może, może. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.